Dobra, nareszcie w giereczce, proszę bardzo, kuźwa, znowu piękna snajpereczka i tak dalej. I żebyście sobie nie myśleli, to nie jest sponsorowany materiał. Poprzedni był, a ten nie jest. Gra mi się spodobała i nagrywam drugi raz. A dlaczego nagrywam drugi raz? Bo mi się spodobała i wam się spodobała. Mógłbym nawet powiedzieć, że dorośliście na tym kanale, bo część z was przynajmniej określa się do tej pory, że wychowała się na moich filmach, za co mi bardzo miło oczywiście, aczkolwiek jeśli te osiem lat temu subskrybowaliście i mieliście, rzućmy, powiedzmy, piętnaście lat, macie dwadzieścia trzy, mieliście dziesięć, macie osiemnaście, no to tak naprawdę całkiem sporo czasu, całkiem niezły szmat czasu tak naprawdę. Jelonek, piesek, kuska, ciężko stwierdzić. Więc yy, może chcecie bardziej dorosłe gry, ja nie wiem, może dorośliście i, i chcecie takie gry. O, tutaj jacyś mili panowie są. Rozumiem, że wszyscy przeciwnicy się na mnie rzucili, tak? O, le, le sniper. Tu jestem, halo! Proszę na mnie zwrócić uwagę. On się na mnie patrzył? Nie wiem, teraz już będzie miał ciężko z patrzeniem, mi się wydaje. Chyba że mu oko wydłubałem, dobra. Yy, będę chciał robić na głośno wszystko, bo mogę tak naprawdę. O Jezus, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Uspokoisz się? Nie trafiam w ogóle połowy pocisków. O, nie mam już nic za bardzo. Niezbyt mądre, żeby biegać po prostu z karabinem. A jak w ogóle wygląda ta mapa? A, bo to jest jedno wielkie pole walki. Kuźwa, dużo tego jest. To wygląda jak statek ze Star Warsów. Eee... O! Eee, co się stało? Nie wiem, co się stało. Nie mam pojęcia, co się stało. Dużo przeciwników po drodze. Dobra, pójdźmy teraz dolną ścieżką. Brzmi to jak pomysł. Nie mam tłumika niestety na karabinie maszynowym, co byłoby fajne. Mam noże do rzucania? Nie, tylko granaty, czyli misja po cichu nie wchodzi w grę za bardzo. Dobrze. Yy, gdzie są przeciwnicy? Chciałbym jakiś wyeliminować. Tu ktoś jest. Halo, a nie, to jest działko! Nani? O, tu ktoś jest. Nie widzę go, ale kamera go widzi, więc czemu by go nie oznaczyć od razu? O, tam wszystkich widzę. Tu ktoś chodzi? Nie, tu nikt nie chodzi. Ja nie zdziwiłbym się, jakby tu zaraz ktoś mi z tyłu przyszedł. Tak naprawdę totalnie. Gdzieś to był sniper. Gdzie? Halo? A! Oko. Dobrze, że jak, jakbym był tym snajperem i tak nagle wziął i... O, oko mnie zaczęło swędzić. Dobra. Elo. Mogę tu zejść na dół i nie umrzeć tak od razu, bym powiedział? Tu ktoś kogoś jeszcze mi zaznaczy. Halo, halo, yy, lornetko gadżeta? Wiem, że gdzieś sniper był za... O, tu. Siema. Czy sniper mnie zobaczy w tym momencie, czy jednak niespecjalnie? Ale działko będzie chciało we mnie strzelać. To też niespecjalnie miła opcja, bym powiedział. Wygląda stromo, a tu jest napisane uwaga miny. Więc jednak jak są tu miny, to wygląda to na niezbyt bezpieczne zejście. Czy was jest tu dwóch? Czy was musi być tu dwóch? Teraz go oznaczę. Nie wiem, na co on się patrzy. Gdzieś w las. Tu coś jest. Jak rzucę granat, to będę w dupie. Mogę sobie zapisać grę? Wczytaj, wczytaj, rozegraj. Nie! Dobra, to jest jakiś kolega. Czy on mnie zauważy? Na górze jest sniper. O, dobra. Yy, jednak to nie był dobry pomysł. Jednak działko jest w stanie nagle mnie zauważyć z jakiegoś dziwnego powodu. Więc nagle yy, wszyscy koledzy się na mnie yy, zwrócili. O, ten poleciał dobrze chociaż. E, jakby nie mam już wyboru, muszę sobie postrzelać w nich, więc zrobimy to na głośno po prostu. No, giniesz? Dobra, dziękuję. O, to moja krew? Dobra, trafiłem go, ale nie zabiłem. Też dostał, ale nie zginął. Gdzie te pociski trafiają? To ja nie wiem. Czy, czy granat jakiś... Okej. Okay. O, dobra, to, to powijaj sobie rękę w tym czasie. O, albo nie. Albo nie. Dobra, ta misja taka łatwa nie jest. Boże, czy ja naprawdę muszę was wszystkich zabić? Przecież to nie jest, to jest, to jest a wykonalne nie zabić was wszystkich. Nie wiem, czy będę w stanie się tak zasłonić, jakbym bardzo chciał. On jest z dziewięćdziesiąt dziewięć, więc zaczynamy po prostu w ten sposób. Mam y, bardzo głośny karabin, więc na pewno wszyscy w okolicy to słyszeli. A może nie? Może nawet bardzo nie. Eee, tu jest jednak. Gdzie jest twój kolega w ogóle? Tam. Siema. Teraz ten kolega, witam. Teraz tamten już będzie cięższy do trafienia. Nie trafiłem sobie. Gdzie on polazł? On tam stoi. Dobra, dzięki. Tu jest jeszcze jeden kolega. Pam, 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 pam. Boże, trzydzieści sześć pocisków, mało. O, ale że naprawdę, że granat tak sobie tu po prostu poleciał? Eee, I to jedno jeszcze starczy mi dla tamtego kolegi, jak mamy dwieście metrów. Huh, dobrze. W końcu zaczyna coś iść po mojej myśli na tej misji. A to był sniper, on się w ogóle nie ogarnął do tego momentu, co się dzieje. Dziwne to było co najmniej z jego strony. Ja sobie przeładuję karabin, yy, może od kogoś nawet znajdę amunicję, byłoby fajnie. trzydzieści pocisków to jednak nie tak dużo. O, ten stracił głowę dla mnie, też fajnie. Co ja w ogóle mam zrobić w tym sektorze? Co ja tutaj mam zrobić? Zlikwiduj Larsa Hellstorma, który jest gdziekolwiek. Wyłącz zagłuszacze, nie wiem. Uszkodź główny komputer wgrywając wirusa, uszkodź system chłodzący. Aha, to jest gdzieś indziej. Tu robimy co? Wyłącz zagłuszacze. Jak? Jest jakiś sposób na wyłączenie ich? Nie widzę. Dobra, przy, przejdę się do tego, który był gdzieś tu. Gdzie on tu jest? Jak ja mam cię wyłączyć? Czy mam po prostu strzelić skrzynkę? No nie, byłoby zbyt proste. Kto był podejrzliwy? Tamten? Pff, <laughs> nawet go nie widziałem. <laughs> Piękne. Uhuhu, galaretka! Tylko nos został. Czy oni są dalej podejrzliwi? Czy ktoś mnie widział? Czy to jest takie bardziej na zasadzie, że yy, psztryk, psztryk, podnieś. O, fajne. Dobra, mogę sobie pójść chyba w tamto miejsce tak naprawdę i podziałać. Czy oni mnie w ogóle są w stanie w końcu znaleźć? Czy to jest raczej takie a wykonalne dla nich? Jest tam ktoś? Wszyscy się chowają. Znaczy ja trochę też się chowam w sumie, więc po części ich rozumiem, ale nie wiem, dziwne to to takie. O, ładunek wybuchowy? Brzmi fajnie. Mina przeciwpiechotna też brzmi fajnie. Dobra, stąd mnie już wieżyczka nie znajdzie. Co mogę teraz zrobić stąd? Tu jest więcej wieżyczek. Yy, mogę coś z tobą zrobić? Mogę na przykład zrobić tak. Raz, dwa, trzy. Yy, nie wiem, i wejść sobie na, na górę? Wejdę sobie na górę. Mam nadzieję, że sam siebie nie wysadzę w takim razie, wywalając C cztery w powietrze, ale to się tak naprawdę okaże, bo nie wiem, ale tu będzie fajny widok, w sensie będzie można bardzo ładnie postrzelać w kogoś, myślę. Więc...
Wszystkie trzy poszły się sypać. O, wyłącz. E, prawdziwy programista, znałem kod. Wow, pierwszy zagłuszacz załatwiony. Czy jest tu ktokolwiek w ogóle? Czy ktokolwiek będzie jakikolwiek opór stawiał w tym miejscu? Bo to tak nie wygląda, jakby ktokolwiek chciał jakikolwiek opór stawiać. Nie ma tu nikogo. Żadnych ciężkich strzałów czy czegokolwiek takiego. Dobra, to zjeżdżam sobie stąd. Hmm, nie jestem pewien, gdzie teraz tak naprawdę chcę biec. W sensie, jak znajdę, to jest na pewno do wyłączenia, bo to jest duże. Jak coś jest duże, znaczy, że jest ważne. A jeśli jest ważne, to ważne jest, by się tego szybko pozbyć. Na przykład jak rzeczy z tego kolegi. Nie wiem, macie jakieś ładunki? O, nóż do rzucania, to mi się podoba na przykład. Mógłbym więcej tych nożów do rzucania, to byłoby fajne. E, noże do rzucania zawsze mi się podobały. Czy jestem w stanie na przykład zrobić tak? I tak jak w każdej grze komputerowej? A, to jest mina gazowa. To trochę inna kwestia. Nie wiem jakim cudem, ale też mi pokazuje znacznik, że tam skąd przyszedłem jest przeciwnik, ale nie widzę żadnego, więc... Chyba, że on mnie dojrzy. Halo? Pominąłem kogoś? Mam nadzieję, że nie. Tu też chyba kolegę jakiegoś sprzątnąłem. O, yy, wyłącz. Tup, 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 tup. Znowu A jeden, sześć A. Do wszystkich te same kody. Dobra, mamy uszkodzić system chłodzący i uszkodzić coś tam, coś tam. Dobra, to wszystko po kolei, powoli będę robił. Schodzimy. Teraz tylko nie spość. A łowy aktywne. Nie jestem pewien, co, co oznaczają łowy aktywne, ale zakładam, że są aktywne i są to łowy. Dobra, dobra, tam snajperzy sobie trenują w dupie, to mam. Idę sobie tędy. Eee, no dobra, no to nie udało się po cichu, że tak powiem. Siemka. O! To nie ja, to nie ja, w sensie ja tylko kliknąłem. Spowolnienie samo się zrobiło, ale dostanie w głowę, jak wszyscy. Albo bardziej w kark może, nie jestem w stanie stwierdzić. Może to był kark. Mamy jakiegoś lekarza na sali? O! O, lo, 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 Krystian, ty głupku. To był ciężki. Ile on dostanie takich strzałów? To jest dla mnie ciekawe. Ile on będzie musiał takich strzałów w głowę dostać? Wstrzymaj oddech. O, twardy. Trzeci strzał to był. Czwarty strzał to był. On w ogóle się przejmie jakkolwiek tym? Hmm, to już nie będzie takie proste. Witam. Witam. Jezus, no ilu was tutaj jest, naprawdę. Gdzie jest ciężki? On sobie nic z tego nie robi tak naprawdę, szczerze mówiąc. A wiajka? Trochę go ukuło. Drugi raz go ukuło, ale tak naprawdę nic więcej się nie stało. I nikogo nie ma tak naprawdę w okolicy. Dobra, jeden sześć A. Dobrze wiemy. jeden sześć A i wszystko jest ok, dobra. Tam nikogo nie widzę, tu nikogo nie widzę. Dobra, to jolo jakby. Mogę w ogóle stąd jechać? O, mogę! Nice! I teraz nagle dostaję strzał od jakiegoś snajpera. To by było śmieszne dopiero. Jest tu w ogóle kto totalnie kolwiek? W sensie ta mapa jest pusta jak nie powiem co. Nie powiem jak co. Dobra, mogę iść sobie po cichu. Czy spotkam tu jakiegoś przeciwnika? Nie wiem. Czy nie spotkam tu przeciwnika? Też nie wiem. O, tłumiczek. Poszedł w głowę. Tu go raczej nikt nie znajdzie. Jeśli go znajdzie, trudno, nie wiem, jakby nie będę się bardzo przejmował i tak przechodzę tą grę w miarę na głośno. Skąd mnie sniper widzi? Tu był! Nie widziałem go totalnie. Jakbym wiedział, tym od niego zaczął. To nie...
Chciałem powiedzieć, że to chyba nie było obok mnie, ale ewidentnie było obok mnie. Raz, dwa, nie wiem co tu jeszcze pooznaczać. Dużo tego tu jest. Tam jakaś kamera, tam jest jakiś przeciwnik, tu jakiś panel, tu jest ta kamera, tu jest przeciwnik, tu jeszcze na górze był przeciwnik, tu jeszcze coś oznaczyło, nie jestem pewien co. Więc mogę się położyć, mogę zrobić tak. On jest ode mnie dwieście metrów. I zrobić tak. Bardzo ładnie, bardzo szybko, bardzo sprawnie. Pyk, pyk. Oni się zobaczą nawzajem, tego też zobaczą, tego też zobaczą. Nie da się za bardzo tak naprawdę zabić tutaj kogoś na zasadzie, że on niech sobie zginie i niech sobie leży. Tego można na pewno zabić w ten sposób. A czy kogoś jeszcze? Nie wiem, w sumie to skrzynka monitoringu. Mógłbym skrzynkę monitoringu usunąć, jakby on sobie poszedł. Dobra, to jakby skrzynka monitoringu, go. Monitoring rozumiem wyłączony, tak? W takim razie. sto siedemdziesiąt pięć metrów. Bardzo ładnie. W sensie jak kula by uderzyła w drzwi, to raczej jakby i tak by usłyszeli, ale może ja się nie znam. Witam. Ketchup został na ścianie. Czy ciebie ktoś zobaczy, jak przestaniesz się bawić? Nie wiem, ale zgiń. Jak ktoś cię w końcu zobaczy, to będzie się mówiło trudno. O, o. Nie wzywaj alarmu. Dobra, już wezwał alarm. Jesteśmy w pupie. Bardzo mi przykro. Tamten zaraz mnie może zobaczyć. O! Poleciało pięknie. Dobra. Dostał w sumie nawet nie w głowę, tylko w ramię. Eee, mało pocisków, cztery zostały. Tu jest ciężki, na niego nie ma co marnować pocisków tak naprawdę. Tu ktoś sobie siedzi, sto siedemdziesiąt, będzie jakoś tak. Nie wiem, w co on dostał, szczerze mówiąc. Może w śledzione. Eee, ci schowani, tam ci schowani, tamten schowany. Eee, tu ktoś stoi sobie na zasadzie dostać w głowę. Siemka, dobra, no i teraz już muszę iść tak zwane jolo. Dobra, no to idziemy. Aaaa! O, o, trzeba przeładować. Czy mogę do wody wskoczyć? Tak mam, w sensie mam to tak rozumieć, że mogę na przykład? Bo jakby nie chciałbym za bardzo ryzykować, bo w momencie, w którym wskoczę rzeczywiście do wody, może się okazać, że, że po prostu łatwo zginę i, i nie chciałbym jakby próbować nawet. Czy ja to w ogóle zejdę na jakąś platformę? Bo to nie wygląda, jakby to jakaś platforma była. Wygląda jak, to, wygląda jak zejście do wody typowe. I to chyba jest typowe. Ło! Ta gra ma potencjał, można pływać. Czy ja naprawdę potrzebuję drabinki, żeby wyjść? Nie, no na... nie. Nie, no nie byłoby to tak zrobione na pewno. Że, drab... że ja drabinki? O, tu można sobie wyjść prosto. Nice! W sensie nie do końca, ale no. Dobra, gdzie ja mam tu cokolwiek zrobić? Tu jest jakiś zbiornik, jakieś coś, nie wiem za bardzo, nie znam się na tym. A, pewnie na górze. Dobra, wszystko, co jest trudniejsze do zdobycia, jest na górze. Więc idziemy tu, tu raczej nie. Jeszcze, stawiam, że jeszcze piętro wyżej. Hmm, może tu? Mam coś z tym zrobić, dotknąć tego. A, dokonaj sabotażu pompy. Dwa przyciski, tak? Jak jeszcze dwie pompy, co? Leżę jak? Co to jest? Granat elektromagnetyczny? Co? Czym jest granat elektromagnetyczny? Dobra, czy tu będzie druga pompa?
Nie wygląda jak druga pompa. Mogę przejechać na tym. Gdzie jest druga pompa? W sensie, gdzie druga, a gdzie trzecia? W sensie, czy, je, czy to, to jedno, na którym ja byłem, to była pompa? Tak mam to rozumieć, że to, to też jest pompa i mogę to wyłączyć? Ja muszę jakiś dziwny poziom wody obniżyć, żeby, nie wiem, dzieci mogły w lato się na basenie schłodzić? Czy, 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 czy jak ja mam to widzieć? Czy ja tu przyszedłem w ogóle obok tego? Nie, no tu nie ma tego. Jestem za głupi na wyłączanie pomp. Ja tutaj bardziej demolka, rozbiórka. Tędy? Nie wiem, ile mam tlenu. Wygląda, jakbym miał mało. Dobra, płynę. Go. Płyń. Co prawda trochę upośledzenie płyniesz w dół, ale niech będzie. I tu. A, no to ma bardzo duży sens, bym powiedział. O, druga pompa, nice. Czyli takie czerwone szukam. Czy ja dobrze robię w tym momencie? Chyba tak, w sensie to ma być taka trochę sneaky akcja, więc... Pum, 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 pum. Teraz wchodzenie po, przez dziesięć pięter po drabinkach. Pff, koledzy, powiecie mi, gdzie jest pompa, bo chciałbym ją wyłączyć. U, moździerz mieliście. Yy, o, tu jest pompka, dobra, nice. O, jest, dobra. Dobra, czyli w sumie mam wszystko. Ta misja zrobiona, ta misja gotowa. O, także czas zrobić yy, kolejne misje, ale tak naprawdę tylko jeśli będziecie chcieli.